Siemano mordeczki. Kolejny dzień, kolejny trening. sto pięćdziesiąt kilo na klatę. Solo style. Ostatnio robiliśmy trening ciężki, dzisiaj jest trening lekki, więc lepiej mi się było zmobilizować, bo już są trochę te mięśnie zmęczone. Zdejmujemy nasz ciężar. dwa i pół kilo. Zrobiłem już rozgrzewkę. osiemdziesiąt pompek w dwóch seriach. Trochę pomachałem rękami. Do tego zrobiłem dwa razy po osiem podciągnięć po, podchwytem. No. Lecimy. Robimy jeszcze dziesięć przy, przysiadów. Nagroda po treningu będzie taka, więc warto ćwiczyć. Lecimy. pięćdziesiąt kilo, dwadzieścia razy. Dzisiaj trening lekki, cieszę się, bo nie mogłem się zmobilizować. Ojejku, ojejku, nie jest najlżej. Nie jest najlżej, mordeczki. Nie ma lekko. Zakładamy siedemdziesiąt. Dzisiaj przypominamy mięśniom, że mają nie zamulać, nie?
Trzeba im przypominać. Robimy sześć razy trening w tygodniu. Jeden trening mocny, drugi przypominajka. Jeden trening mocny, drugi słaby. Kumacie fazę? Bo codziennie mocnych treningów nie dałbym rady. Ni chuja, i tak mi jest ciężko. Ale może się rozkręcę. Lecimy podciągnięcia teraz, mordy. Lecimy podciągnięcia nachwytem. Normalnie. O! Poszło. Poszło, mordy. Poszło, ale mówię wam, no. Mięśnie już zmęczone, ja zmęczony. Mobilizuję się dopiero późno, żeby zacząć ćwiczyć, jest lipa. Śniegu teraz dojebało tyle. Dzisiaj walczyliśmy w chuj czasu, żeby wyjechać spod domu. Najebało tak śniegu. Ja bez łopaty jeszcze, bo niedawno się tu wprowadziłem. Dopiero babka pożyczyła nam łopatę i wyjechaliśmy. Ale masakra. A ja jeszcze muszę prawko na tira zdać tą pogodę, więc nie będzie lekko. Dobra, lecimy. siedemdziesiąt kilo dwanaście razy. O Jezu. Boże, jak ja to wymuszam. Masakra. Jak ja to wymuszam. Żeby to jakoś kurwa szło. Zakładam osiemdziesiąt kilo, dziesięć razy wyrzucam to nad siebie i po treningu. Oczywiście w międzyczasie jeszcze się podciągamy. Teraz dziesięć razy na drążku wam.
Poszło. I dziesięć razy. Jeszcze wyrzucę to nad klatkę i w chuju mam. Ile można ćwiczyć, kurwa mać. Nażarłem się chipsów. Dwie paczki opierdoliłem, więc nie ma chudnięcia. Dopóki będę chipsy kupował, nie schudnę. A powiedzcie mi, jak u was? Jak u was, kurwa? Czy ćwiczycie? Nawet jak wam się nie chce, czy nie? Czy się opierdalacie? Czy dajecie radę, czy nie? Mordeczki. Mordeczki moje. dziesięć razy osiemdziesiąt kilo, kochani. O! Odpoczniemy jeszcze z dziesięć sekund, piętnaście. Uff. Napniemy się. I lecimy, lul. Łapy chyba trochę urosły. Wczoraj zapomniałem odżywek zjeść nawet. No nie podoba mi się to. Ta moja postawa. Biała chodzi i wszystkich bije. Tu kocura zaczepia, tu młode koty zaczepia. Wszystkich biała chodzi i bije. Biała to jest... Biała to jest teraz taki szeryf. Biała jest teraz szeryfem tutaj, każdego kogo chce to se pierdolnie zajął z łapy. Teraz za kocurem biega. O, kocur jest po drabinie spierdala. Kocur jest po drabinie. Spierdala od białej, a biała już na niego czyha na dole. A kocur spierdolił. Leć biała za nim, co on sobie będzie pozwalał, gdzie chce chodzić. Pokaż, co szeryf robi. Szeryf tego miejsca. A tu maluszek mój kochany, niuniuś. Przepiękny.
A tu dzióbcio. Dzióbcio. A co ty robisz? Ja jestem maniakiem kotów, sorry. Sorry mordy, jestem maniakiem kotów. Dobra, osiemdziesiąt kilo, bez wymiękania, bez klękania. Ale wymuszam to, kurwa. Wymuszam, aby zrobić. Ale chuj, no taki ma być trening. Trening musi zostać zrobiony. Czy lżejszy, czy mocniejszy. Musi zostać zrobiony, nawet jak nie masz siły. Trzeba coś pomachać, kurwa. Chyba że już naprawdę wymiękasz, to dwa dni przerwy robisz. A tak trzeba machać, mordy. Robię jeszcze podciągnięcia i spadam spać. Albo na Twitcha. W Tibie grać. Poszło. Poszło, kończę, mordy, bo już naprawdę jest ze mną ciężko, poszło. Trzymajcie się tej zdrówki. Cieplutkie. Essa.